Wielkim zaskoczeniem na ostatniej prezentacji Apple'a był fakt, że sześcioletnie iPhony takie jak iPhone sześć S, iPhone S E dostaną najnowszego iOS piętnaście. Jest pewne, że te iPhony będą wspierane przez minimum następny ponad rok, aż do wyjścia nowej edycji iOS-a. Jak na razie iOS piętnaście jest zaprezentowany w fazie beta i oficjalnie wyjdzie razem z nowymi iPhone'ami trzynaście. Kupując iPhone'a S E pierwszej generacji możemy być pewni, że będziemy na bieżąco z oprogramowaniem Apple'a do końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W takim razie, czy warto kupić iPhone'a S E? W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na to pytanie. Przed przejściem do sedna dzisiejszego odcinka chciałem Was poprosić o zostawienie subskrypcji i ocenienie filmu, ponieważ tylko jeden procent oglądających Was mnie subskrybuje. Telefon ten jest malutki, ja na nowo, korzystając na co dzień z iPhone'a dwanaście mini, zostałem zaskoczony kompaktowością tego urządzenia. Także na pewno telefon ten przypadnie do gustu osobom, które naprawdę lubią poręczne konstrukcje. Przechodząc tym samym do ekranu czterocalowego, mogę powiedzieć tyle, że jest to naprawdę poprawny ekran i nie musi się wstydzić swojej jakości nawet w tym roku. Natomiast model ten na pewno powinien się wstydzić zagospodarowaniem frontu urządzenia, gdzie ekran pokrywa jedynie sześćdziesiąt procent. Na grubej dolnej belce znajdziemy przycisk Touch I D pierwszej generacji, e, który działa dobrze, natomiast, e, gdy mamy choć trochę mokry palec, e, czy brudny, nie uda nam się tego telefonu odblokować niestety. Mijając grubsze boczne ramki, dochodzimy do górnej belki, gdzie znajduje się głośnik do rozmów i kamerka do selfie jeden i dwie dziesiąte megapiksela. Więc no, mm, natomiast, y, jakość zdjęć nie jest tak tragiczna, jak możecie sobie to wyobrażać. Także reasumując front urządzenia, zalecam wybór koloru Space Gray, ponieważ wtedy te wielkie pasy startowe nie będą się tak rzucać w oczy. Ok, wgłębiając się w specyfikację, dwa gigabajty RAMu no jest po prostu za mało na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i nawet świetna optymalizacja Apple tego nie ukryje. Natomiast procesor A dziewięć napędzający to urządzenie naprawdę daje radę we wszystkich, e, aplikacjach systemowych czy mało wymagających aplikacjach. O graniu w bardziej wymagające gry raczej zapomnijcie, mm, ale ogólnie jest bez lagów i ścinek, jest naprawdę bardzo dobrze. A, no i zalecam wybór modelu sześćdziesięcioczterogigabajtowego, jest to takie absolutne minimum, jeśli chcecie tego telefonu używać na co dzień. Jeszcze szybko przejdziemy przez sekcję audio, znajduje się tu jeden głośnik, który po prostu jest średni na dzisiejsze czasy, ale za to mamy oldschoolowego mini jacka. Przechodzimy do głównego aparatu tylnego, który ma dwanaście megapikseli. Wypada on naprawdę dobrze w porównaniu do iPhone'ów dwanaście. Widać jednak, że ma mniejszą szczegółowość, jasność jest mniejsza, e, oraz dynamika czy zakres tonalny nie jest tak dobry jak w najnowszych, e, iPhone'ach. Mm, natomiast jasność możemy usprawiedliwić tym, że jest tu przysłona f dwa koma dwa, natomiast w najnowszych iPhone'ach dwanaście jest to f jeden kropka sześć, więc jest to akurat, e, duża różnica. Natomiast przeciętny Kowalski jak najbardziej będzie zadowolony, a nawet bardziej.
Jeśli chodzi o wideo, które nakręcimy tym telefonem, maksymalnie cztery K i trzydzieści F P S wraz z optyczną stabilizacją obrazu. Mogę o filmie, który robi ten telefon, powiedzieć dokładnie to samo, co o zdjęciach. Na koniec omówimy baterię. Jeśli ma ona ponad dziewięćdziesiąt procent kondycji, to powinna Wam wystarczyć na całkowity dzień normalnego użytkowania. E, ładowanie tego telefonu od zera do stu procent zajmuje mniej więcej półtorej godziny plus minus. Dobrze, więc tak, kupiłem ten model jako powystawowy za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych wraz z gwarancją dwunastomiesięczną sprzedawcy. Em, jest to wersja, jak wcześniej wspominałem, sześćdziesiąt cztery gigabajty. Wraz z tym telefonem przyszedł, przyszła nowa ładowarka wraz z kablem. E, mogę ten model polecić osobom, które chcą kupić swojego pierwszego iPhone'a i nadal być na bieżąco, e, na bieżąco z oprogramowaniem, bo kupno starszych iPhone'ów, które nie są już wspierane, nie ma najmniejszego sensu. E, jeszcze którym osobom mogę polecić ten model, które szukają naprawdę kompaktowej konstrukcji do pięciuset złotych i nie przeszkadza im fakt, że nie jest to całkowicie nowy telefon. Myślę, że na spokojnie ten telefon będzie Wam służyć przez ponad następny rok. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka, zapraszam na kolejne materiały. Cześć!